Jak do naszej działalności gospodarczej kupujemy samochód osobowy, albo bierzemy go w leasing, albo w najem, to mamy pewien limit wartości samochodu, którą możemy uwzględnić w kosztach podatkowych. I to dotyczy zarówno jednoosobowych działalności gospodarczych, jak i spółek. Czyli na przykład, jeśli kupujemy samochód o wartości dwustu tysięcy złotych, to aktualnie i tak w koszty zaliczymy jedynie maksymalnie wartość stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Wyjątkiem są auta elektryczne, które mają ten limit wyższy, dwieście dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Obecne limity zostały wprowadzone w dwa tysiące dziewiętnastym roku i wtedy faktycznie te sto pięćdziesiąt tysięcy złotych to był taki, powiedzmy, próg, powyżej którego już urzędy skarbowe mogły uważać, że faktycznie te auta, które przedsiębiorcy kupują, to już są takie troszkę bardziej luksusowe. Po drodze, jak pewnie dobrze pamiętacie, mieliśmy bardzo wysoką inflację, no więc logicznym byłoby to, że powinniśmy się spodziewać zwiększenia tych limitów, tak, tak aby je po prostu urealnić. Spodziewałbym się, że taki limit wartości samochodów powinien wzrosnąć do dwustu albo dwustu dwudziestu tysięcy złotych. No i faktycznie zmiany w przepisach się doczekaliśmy i kwota limitu od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku ulega zmianie. Ale nie do końca tak jak chcieliśmy, bo ustawa zamiast zwiększyć limit, to nam go zmniejszyła. I od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku zamiast dotychczasowych stu pięćdziesięciu tysięcy złotych w koszty będziemy mogli zaliczyć jedynie sto tysięcy złotych wartości auta spalinowego, czyli kwota spadła o jedną trzecią mimo rosnących cen.